Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich na wspólnym świętowaniu, na radosnym świętowaniu Święta Niepodległości. Witam serdecznie. Pamiętam, jak 12 lat temu poznałam pewnego człowieka. Jest to prezydent obecny naszego miasta. I wtedy w dużej rozmowie uczestniczyło w niej wiele osób. Pamiętam takie pytanie. Jechałem kiedyś ze swoim znajomym i on mnie pyta, gdzie tu jest rynek. Zapytał mnie, czy ta poszerzona ulica to jest rynek. I ja dzisiaj na to pytanie wtedy zadane chciałabym odpowiedzieć. Więc rynek, to jest rynek. To jest właśnie dla nas to szczególne miejsce, gdzie wykuwała się nasza tożsamość. To jest nie kamień, nie te dziwne rozwiązania architektoniczne. To jest miejsce. I tam, gdzie dzisiaj składaliśmy kwiaty, wspominaliśmy historyczne wydarzenia naszego kraju, w tamtym miejscu stał Dom Legionistów Polskich. Mamy 1918 rok, powstaje w Krakowie Związek Legionistów Polskich. W 22 roku w Krakowie powstaje pierwszy budynek imieniem Józefa Piłsudskiego. W 28 roku z inicjatywy społecznej tu w Jaworznie, w tym miejscu, gdzie stoi pomnik, był wybudowany Dom Legionów, tak zwany Dom Legionistów. I tam działał Związek Legionistów Polskich. Nie wiem, ile legionistów było w Jaworznie, ale znam jednego. To jest dziadek naszego Tomka Dymona, pan Śliwiński, odznaczony przez Piłsudskiego krzyżem. Krzyżem za pracę na rzecz odzyskania niepodległości. I potem mamy wojnę, delegalizację związku. Po wojnie w 70 roku odżywa ruch legionistów. W 74 roku 100 legionistów zbiera się w Krakowie i wybierają nielegalnego wtedy prezesa. A co się dzieje w Jaworznie z Domem Legionistów? W tym samym roku władze miejskie podejmują decyzję o rozbiórce tego domu. Z mojej inicjatywy po latach, z pana Edka Barana, kilku innych jaworzniaków, powstał w tamtym miejscu Kamień, tablica pamiątkowa. Okazuje się, że dzisiaj w niewiadomy sposób ta tablica zniknęła. Nie ma tej tablicy. Dzisiaj mamy pomnik. Ale ja chciałabym podziękować wszystkim. Przede wszystkim ja osobiście dziękuję mojemu dziadkowi Wojciechowi, który tej historii mnie nauczył. Dziękuję mojej cioci Feli, która na ten rynek chodziła w czasie okupacji, w czasie, kiedy było wyzwolenie i kiedy były bardzo ciężkie prowadzone walki w rynku. I dzięki niej i tej wodzie z pompki przeżyła nasza rodzina i wiele rodzin w podwórku. I dziękuję mojemu kuzynowi Zbyszkowi, który każdy dzień swojego życia zaczynał od mszy w kościele i tam uczył się miłości do Boga i do ojczyzny. Zginął w 79. I dziękuję mojemu mężowi Leszkowi, który założył pierwszy w Jaworznie niezależny, samorządny związek zawodowy. I tutaj z setkami mieszkańców przez ten rynek przechodził i wyprowadzał świętą Barbarę na każdy szyb kopalniany. I chciałam powiedzieć, że to miejsce jest szczególne i my powinniśmy być z niego dumni. To jest nasza tożsamość. I tej dumy wam dzisiaj życzę i życzę, żebyśmy umieli się cieszyć i radować tą wolnością, którą dzisiaj tu mamy. Życzę wszystkim radosnego świętowania. Nie bądźmy pachołkami i wyrobnikami. Bądźmy dumnymi gospodarzami tego miasta. Dziękuję bardzo.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy, na stos, na stos, na stos, na stos.
I powtórka.
Na stos rzuciliśmy,
na stos, na stos, na stos, na stos. Wylanych łez, pomimo to nie ma upomnienia, dawali sił wędrowny kres. I refren.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos, na stos rzuciliśmy, na życia los, na stos, na stos.
Osamotnieni, a z nami
Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. Żołnierska huta, Legiony to straceńców los. Gdy pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. Na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. I druga zwrotka.
Ile cierpienia, wylanych łez, pomimo to nie ma zmartwienia, dodawaj siły wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka brygada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos.
Jeszcze raz.
Rzuciliśmy
na życia los, na stos, na stos.
Z początku lat 20. i z okresu wojennego i zaraz powojennego. Warto posłuchać, jak to kiedyś się śpiewało.
Jedzie, jedzie na kasztance, na kasztance siwy strzelca strój.
Gdzie szabelka ta zastanie, ta zastanie.
Gdzie twój mundur?
Marsz, marsz, Polonia, marsz, dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, marsz, dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Kiedy zabrzmi trąba nasza, pocałują tobie. Sławą polskiego pałasza zabrzmią nasze głowy. Marsz, marsz, Polonia, marsz, dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, marsz, dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Na królewski grób zhańbiony leci oddech biały. Pukną działa jedną dzwony Polakom na chwałę. Marsz, marsz, Polonia, marsz, dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, marsz, dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie.